Królem Chrystus, dzień dobry Państwu, z tej strony Damian Danielak, obywatelenieba.pl. Ci, którzy mnie znają od niedawna i ci, którzy w ogóle mnie nie znają, no, mogą nie wiedzieć, że byłem osobą swego czasu dość mocno udzielającą się politycznie i dwukrotnie startowałem w wyborach do Sejmu na urząd posła. Co prawda nie zostałem wybrany, ale też no, biorąc pod uwagę moją pozycję na liście i opcje polityczne, z jakich wówczas startowałem, z tym jakie miały wówczas poparcie, no to osiągałem dość dobre wyniki, ale w trakcie kampanii wyborczej no, niemałe emocje wywoływały moje plakaty wyborcze. A oto pierwszy z nich. Hasło moje wyborcze brzmiało: Polska chrześcijańska, nie muzułmańska. No, wiele osób to oburzyło, a drugi plakat z 2019 roku wyglądał w taki oto sposób. No, wielu ludzi tutaj zostało też oburzonych. Bo wiecie, no, taki dość odważny plakat. Tutaj trzymałem Biblię i wiecie, niektórych to oburzało, że tutaj będę budował państwo wyznaniowe, prawda? Tego typu rzeczy, ale spokojnie, nie to było moim celem i ja w ogóle nie pochwalam państwa wyznaniowego. Sam Jezus mówił, że co cesarskie należy się cesarzowi, a co boskie Bogu. Więc ja tutaj też jak no, dostrzegam pewnego rodzaju rozdział. W każdym razie te plakaty wywołały ogromny ból, oburzenie postępowych środowisk lewicy, która tutaj była oburzona, że jestem taki nietolerancyjny, zaściankowy, prawda? Wiecie, osób, które tu opowiadają się za tym, że wszystkich powinniśmy przyjmować jak leci, prawda? Budować tu multikulturowe społeczeństwo i tak dalej, i tak dalej. Ale też, co jest ciekawe, moja osoba też była bardzo mocno krytykowana przez, uwaga, chrześcijan. Także ewangelikalnych chrześcijan. Ale na czym chciałbym się tutaj skupić? Szczególnie na moim pierwszym plakacie wyborczym, gdzie wtedy mieliśmy tutaj temat przymusowej relokacji przybyszów z państw muzułmańskich. Polska tam miała ileś tam przyjąć. Dochodziło do różnego rodzaju manifestacji na terenie całego kraju. Sam zresztą brałem tutaj w tym udział. I No, z czasem te osoby, które mnie tutaj krytykowały, zaczęły siedzieć cicho, bo doszło do zamachów terrorystycznych w Paryżu, w Brukseli, Nicei, w Berlinie, w Manchesterze, Orlando i tak dalej, i tak dalej. Seria brutalnych muzułmańskich zamachów, gdzie ginęły również kobiety, dzieci, osoby zupełnie niczego niewinne. No może zawiniły tylko tym, że nie wyznawali tego, co tam sobie głosił niejaki Mahomet. No, szanowni Państwo, też nikt mnie, co ciekawe, nie przeprosił, ale ja tutaj nie oczekiwałem i nie oczekuję żadnych przeprosin. Ale zobaczmy, co teraz się dzieje we Francji. Mamy tam bardzo poważne zamieszki, płoną samochody, niszczone są sklepy, dochodzi do poważnych zadym z policją. Policja ma tutaj problemy, żeby sobie z tym wszystkim dać radę. I no my Polacy oglądamy to na takiej zasadzie, że to jest straszne, to jest przerażające. Nawet cieszymy się, że mieszkamy w tej Polsce. Może, co prawda, no, może, no z pewnością tutaj pod względem finansowym, gospodarczym jest dużo gorzej jak we Francji, ale przynajmniej jest bezpiecznie, prawda? I w ogóle to, co się dzieje w Europie. Słuchajcie, Szwecja jest w światowej czołówce gwałtów. W wielu innych państwach europejskich, oprócz tych, które wymieniłem, ale w Belgii, w Wielkiej Brytanii, mamy strefy no-go, gdzie osoby, które nie są muzułmanami, no, unikają pewnych miejsc, unikają pewnych dzielnic. Nawet policja boi się tam wjeżdżać. Nawet policja ma poważne problemy, by tam interweniować. I widzimy, że mamy do czynienia z poważną islamizacją Europy. Wiecie co, my póki co, no, możemy się czuć bezpiecznie, ale słuchajcie, no, wcale nie powinniśmy się czuć bezpiecznie. Wiecie, ostatnimi czasy mieliśmy dość głośną tutaj w mediach historii naszej rodaczki Anastazji, pięknej dziewczyny, która no, miała może jakieś marzenia i tak dalej, i tak dalej. I która została zamordowana i brutalnie zgwałcona. Oczywiście gwałciciele z kręgu cywilizacyjnego nieprzypadkowego.
Ale to jest przerażające, to jest straszne i no, widzimy, że to się dzieje za granicą, ale słuchajcie, co się zaczyna dziać u nas w Polsce. Słuchajcie, w zeszłym tylko roku za rządów obecnej partii z państw muzułmańskich ponad 130 tysięcy obywateli uzyskało pozwolenie na pracę. Tylko w ciągu roku ponad 130 tysięcy obywateli z państw muzułmańskich otrzymało pozwolenie na pracę w Polsce. A doliczmy do tego tych, co jeszcze wcześniej przyjechali, którzy tutaj żyli w Polsce, doliczmy tych, którzy w tym roku tutaj przybyli i mogą tutaj też przyjeżdżać. I co się dzieje w naszym kraju? No mamy na przykład taką firmę jak Uber i ona słynie w dużej mierze z zatrudniania obcokrajowców. Obcokrajowcy pracujący dla Ubera, kierowcy Ubera bardzo często są z innych państw i również właśnie z tego kręgu muzułmańskiego. I teraz wpiszcie sobie Uber gwałt w wyszukiwarce Google. Słuchajcie, wyskoczy wam tyle artykułów. Masa różnych artykułów o napadach na tle seksualnym, o gwałtach i no widzimy, że no tutaj tego jest coś bardzo, bardzo dużo. I słuchajcie, Polska już, mówiąc tak lewicowym językiem, zostaje ubogacana kulturowo. I słuchajcie, to jest przerażające, to jest straszne. Oczywiście no, należy chodzić na wybory i w zbliżających się wyborach należy zagłosować na partię, opcję polityczną, która będzie się temu absolutnie przeciwstawiać. Ale moim zdaniem to jest za mało. Tutaj też powinniśmy się siebie nawzajem oddolnie uświadamiać, czym jest islam, jakie to niesie zagrożenia. Powinny być różnego rodzaju manifestacje, naciski na polityków, żeby tutaj Polska nie ulegała islamizacji. Co prawda jesteśmy w dużo, dużo lepszej sytuacji, jak na przykład Szwecja czy Francja. No moim zdaniem te państwa już są absolutnie przegrane. No w Szwecji co prawda jakaś tam prawica doszła do władzy, ale już moim zdaniem jest dla nich za późno na powrót do normalności. Ponadto też powinniśmy pamiętać o tym, że na przykład w Kazachstanie mamy już czwarte pokolenie Polaków, ludzi, którzy tam zostali zesłani, czwarte pokolenie polskich patriotów, ludzi, którzy utożsamiają się jeszcze z Polską, którzy mówią po polsku i no, wielu młodych ludzi tam mieszkających, wielu Polaków chciałoby przybyć do Polski i tu powinniśmy wspierać politykę, która będzie otwierała się na nich.
w pierwszej kolejności na politykę narodową. Powinniśmy też właśnie sprzeciwiać się różnej maści działaniom lewicy. Powinniśmy tutaj właśnie krytykować lewicę, wiecie, przychodzić na spotkania z lewicowymi politykami, przemawiać tam, zadawać niewygodne pytania, by właśnie tutaj środowiska i lewicy, ale też i prawicy, żeby odczuwały presję normalnych ludzi. I jeśli ktoś twierdzi, że moja postawa jest tutaj niechrześcijańska, to powiedzcie mi, czy przestrzeganie przed islamem jest niechrześcijańskie, czy przestrzeganie przed czymś, co jest no moim zdaniem złe, czy jest to niewłaściwe. Na moim kanale znajdziecie filmy na temat islamu, na temat treści, jakie znajdziemy w Koranie. Zachęcam do obejrzenia tego filmu, zapoznaniu się z tym i powiedzcie mi, czy treści, jakie w Koranie tutaj usłyszycie, czy one są czymś dobrym, czy one są czymś właściwym, tak? I przypominam też Dzieje Apostolskie, rozdział 17, tam Bóg wyraźnie napisał, że Bóg każdemu narodowi dał miejsce i czasy zamieszkania. Biblia sprzeciwia się multikulturalizmowi, bo multikulturalizm prowadzi do różnego rodzaju problemów, różnego rodzaju zamieszek, a to nie jest dobre, to nie ma nic wspólnego z Bożym porządkiem. Jeśli uważacie, że to tutaj powiedziałem jest wartościowe, możecie dać kciuka w górę, zasubskrybować kanał, podać go dalej. Możecie też wesprzeć nasz portal finansowo. Link w opisie filmu. Życzę Wam wszystkiego dobrego, moi kochani. Zostańcie z Bogiem.